Witam na rejonie, Mati Sob przy mikrofonie i to jest kolejny odcinek z gry Fortnite. Ale deala, zrobiliście deala. Jest pięć łap w górę pod ostatnim odcinkiem. Miały być trzy, więc na następny odcinek to samo. Ale jak będzie... Hmm. Chyba zaraz sprawdzę, ile mam subów. No. I zaraz zobaczy się. Waga trzydzieści osiem chyba. No, trzydzieści osiem. Więc wiecie co? Ja mam deala. trzydzieści dziewięć subów, trzy wyświetlenia pod tym filmem. Już was zmieniam na Fortnite'a. O. Co ja powiedziałem? trzydzieści dziewięć subów, pięć wyświetleń pod tym filmem i trzy łapy w górę to jest następny odcinek z Lol. Ja próbuję. Dobra. A ja bym chciał, wiecie co? Zobacz ta. siedemdziesiąt tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa P D. Do sześćdziesiątego drugiego poziomu. To jest ultra, hiper, turbo dużo. A ja bym chciał wbić. Nagrywam to trzydziestego pierwszego maja. I napiszcie mi w komentarzach, czy da się wbić dziewięćdziesiąty dziewiąty w dwanaście dni. I dlatego zacząłem robić, grać z wyzwania. Szkoda, że to nie jest live. Robiłem, robię sobie to ak-, akurat. Boje Brutusa bardzo mnie zbu-, zboostowały, wszystkie zrobione. Trudy T N T. Yy, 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 zniszcz kamerę, dobra. Ale ja bym chciał yy, yy, gasnących. Gasnące. siedem. Więc dzisiaj sobie porobimy troszeczkę tych. Yy, jak to się nazywa? Dzisiaj sobie porobimy troszeczkę yy, wyzwanek. Ciekawe, jak to będzie z tym, yy, z O B S-em, że mi nie skraszuje, please. Już się boję, o nie. O nie, siedem F P S-ów macie w prawym górnym rogu liczbę F P S-ów. I chyba tutaj też są, będą. Dobra, wczytuj się, lecimy na gasnące. siedem skrzynek. Bo ta puszcza to trzy tysiące drewna, to wiecie ile to jest? Co najmniej cztery mecze. A ja już grałem, a to do trzeci etap na szczęście, ale pięćdziesiąt pięć tysięcy expa, więc raczej by się opłacało. Ale y, lecimy na gasnące gaje. O nie, to jest ta ma... O nie. Energię skiller.
Wiesz co, Skiller? Hmm. Niestety nie mogę. Oj, ty! Nie laguje, ciekawe. Taki wielki obszar i nie laguje. A, bo mam widzenie na blisko, ale... Cracked by sto dwanaście F P S. Nie. Dobra, ja skaczę. Właśnie, bo mnie pewnie wiedziałem. Odwiedź na nadbrzeżne. Hmm. Odwiedź koralową zatokę, szałas stosów i miejsce katastrofy bez pływania w jednym meczu. Wyląduj na rekinie i odwiedź agencję. No kurde, Skiller. Hmm. W ogóle wiecie, że SpaceX wystartował, kiedy ja to nagrywam, to wczoraj, o nie, strefka. Wczoraj yy, i było go widać nad Polską gdzieś o dwudziestej drugiej. No, leciał se. To jest rakieta jak coś. Yy, po dziesięciu latach wznowili yy, plan kosmiczny. Wow. Naprawili tego buga z niewidzialnością niestety. A to by tak przyspieszyło mój ten, mój progres. O matko. No w sumie to nie jest Brawl Stars. Tu nie ma pucharków iks de. No ale karnecik by się przydało wbić. No, a niewidzialność... Dobra, oj. Teraz jak ląduję, to jest najmniej F P S-ów, bo trzydzieści. Bo ja lapka mam, kurde, no to jak lapek, to wiecie. Please, żeby nie było żadnych typów, ajdź. No mówię, jak się rozglądam, to mamy input lagi. Takie kompletne input lagi. Nie, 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 nie gadaj, że mi strefa zje. Shit, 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 gdzie jest strefa? O nie. O, tam jest apteka. Nie, słyszę lądowanie. Szybciej, szybciej apteka i wbijamy, wbijamy, wbijamy. Auć. O, panie. Dobra, już dwie na dziesięć. A, oj, to też sobie możemy zrobić. Zróbmy sobie wejście na górę. Wbijamy. Ops. Żeby nie było. Dobra. Bierz to. Ole. Uuu, szturm. Jeszcze dwie skrzynki są? Co?
Pewnie tutaj w dachu gdzieś będzie. Au. Dobra, nazbierajmy sobie maców przy okazji. A. To jest już inny budynek. Kompletnie inny. Dobra, zbierajmy macy. O, jest. Wbiliśmy. Słyszę typa chyba. No, są kroki. Są kroki, ale zanikły, dobra. I jaka strefa, no nie. Pewnie w dachu będą. Pewnie ze snajpy zaraz heada dostanę i tyle będzie. Nie, ale typo sobie poszedł najwyraźniej. Ło, pompa. Typo. Pompa najlepsza. Dobra. Tutaj gdzieś jeszcze był cześcik. Y. A tu się skitrał pewnie. Płaszczak! Nie wierzę. A jeszcze tylko... Ile? Chyba jeden albo dwa. Ale chcę od razu dwie zrobić te. A tam jest skrzynka. Więc wbijamy. Przeszukaj. Karabin szturmowy, krótka seria. No to ja go mam. Typo jest! Typo jest, oszedł. Skacz, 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 skacz. Typo, no nie, no lagi są. Ile ty masz H P? No jak? Przecież ja strzeliłem, no la... cztery H P. Ja pierdzielę. cztery H P, serio? Bijcie go. Ja pieprzę. Energię skiller. W słonych strzechach. No to ja lecę teraz na słone. A wyłów broń w gasnących gajach. No to na gasnące jednak. Typo ma cztery H P. Ciekawe, czy ten go rozwali. Starczy na jednego hita on zejdzie, ale dobra już.
Kurde. Dobra, jeszcze raz. Tam mam nowy ekran ładowania X D. I lecimy na miałśniaka? Wiecie co? Gdzie on jest? Gdzie on jest? To ten, dawaj, przeszukamy sobie na gasnących i lecimy na miałśniaka. No dawaj. A, wiem jak to się skończy. Gdybym miał złotą pompę, to pewnie bym wygrał, no ale... Prawdopodobieństwo. Albo tą złotą strzelbę taktyczną, albo złoty pistolet. No gościu, daj się rąbnąć. No, no co za pimpek. No nie, no nie dogonię go. Dostań, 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 no głąb. No zarąbiście. Łosoś Pro zalicza porażkę X D. O panie, gasnące już są. Tutaj. Jezu, nawet dźwięk tnie. Ja cię pruję. W ogóle tam, gdzie ciekawe co tam jest. Takie ładne, lesiste, w sensie trawiaste wzgórza. Dobra, y, lecimy na ten sam dom? Chyba tak, wiecie? Kurde, dopiero sześćdziesiąty pierwszy level. Oścista ryba. Nie wiem, czy to był taki dobry pomysł lecieć. Dawaj na tą wieżę. A, dobra, nieważne. Ciii. Dobra. Wbijam tym. O panie, seria słabych punktów. Gulgamy. A pewnie to ma być skrzynka przeszukana, więc cztery skrzynki, o nie. A jest wędka. No to wędkę też bierzemy. Bo wędka też jest do challenge'u potrzebna, żeby wyłowić broń. Ciekawe. Seriously? To jest dobra. Ziomuś, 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 nie lag. Jeszcze dwie skrzynki. Dobra, oprócz kewa weźmiemy sobie tego. I bandaże chyba mi nie będą potrzebne. Chociaż pistolet najpierw zmienię, ale wezmę ammo.
Tam typo mógłby przez okno, gdybym, gdyby stał w oknie. O panie. To, to wezmę jednak osłonkę. Gdyby on stał w oknie, to prawdopodobnie. Nie chcę wiedzieć, co by się stało. Dobra, słuchaj. Czy ja zniszczyłem tą skrzynkę? Nie. Ale to jest ta. Seria trafień w słabe punkty. Gdzie jest typo? Ja bym chciał wyłowić broń najpierw. Wiecie? Ten achievement mnie bardziej jara. O! A. O, shit, co za gnom. No jak na dwa hity, no? Ja miałem lepszą strzelbę, no co za pacan. Nie, lecimy jeszcze raz. Ziomusie. Musimy zrobić te dwa achievementy. Dwie skrzynki jeszcze i wyłowić tą broń choreba. Strasznie ciężko wyłowić. No a ten od razu nie wali na niego. A, bo chciał mu heada strzelić. Dobra. Jednak te... No ale... Że usunęli to, kurde, że dobierają na własnym poziomie, no. Yy, gracz, no. Bo ja raz zrobiłem wina, bo z botami grałem, bo boty mi dobiera do walki czasem. Albo w sumie to też jest bot. <laughs> X D. Bot mnie zabił, nie no. To jest masakra, no. Nie skończę odcinka, dopóki tego nie zrobię, no. Kurde. Jasną. Poczekaj. X D, ale synchro. Kurde. X D. Tu, tu, tu. No jak oni już dziękują kierowcy busa, jak jeszcze nie są otworzone drzwi? No ja nie wiem. Dobra, Binderbus jest otwarty.
Tu ty ty. Tu ty ty. Jest otwarty. Tu ty ty. X D. Dobra, lecisz na gasnące typu. Tu jest żółty most stalowy. E, tu jest zielony most stalowy. Gdzie jest niebieski? Tam jest niebieski. Czerwony. Czy tu był czerwony? Nie. Czerwony i jeszcze był jeden, którego nie pamiętam. Ale wiem, że na pewno... O, o, jak mi się strefa wylosowała. No nie. Masakra. Dobra, leci na Szczecin, ziomy. Ziomy, wbijam kilofem. Jezu, ty, jakiś, ty, jakiś Rusek już zginął, nie? Oj, wczytuje się. Wiedziałem, że tak będzie. Bo jak się nie wczyta, a ja już będę na dole, to mam przekichane, jak kolokwialnie mówiąc. No, a jakby... Dobra, dobra, dobra. A tam już ktoś wbił, tam już... Wychodzi, nie no. Ja pieprzę. Ale chyba zachował zasady fair playu, że jeszcze nie wylądowałem. Dobra, jest skrzynka. Ammo też wezmę. Głupie ammo. O, duża pota. O, dwie duże poty. No to gulgaj. Chcę mieć tego achievementa, że będę pierwszym graczem, który zdobył dwieście H P. Tak? Nie, nie jestem pierwszy. No ja cię. Dobra, wbijamy tu. O, pompa. Zarąbiście. No gdzie? Wyżej trzeba wejść. Co? Czyżbym musiał na dach wejść? Nie G, tylko F. Dobra, jest. Gotowe. Tylko że kurna wędki nie mam. Dobra, jest sześćdziesiąty drugi. <gasps> Pompa jest. O panie. O, exp.
Jak mi się macy skończą. Nie, dobra, całe szczęście. Dobrze, że się macy nie skończyły. Kurde. <gasps> Pompa. O, jest. Na rybek. Bierę. A tu była jeszcze skrzynka. Karabin szturmowy. No i ziomale, kurde. Nie ma tu nikogo, nie ma. O, ktoś pływa. No mówiłem, że mi strefę wylosowało zarąbistą. E, to ja już idę, bo nie mam wędki. A wędka by się tak hiper turbo ultra przydała. Szkoda, że nie można czatować. A, nie mam matsów. Super. Chociaż w sumie coś teraz zbieram, ale nie chcę cegieł wydawać na jakieś głupie coś. Yy, please, żeby tam była ta wędka. Łódka jest. Jest wędka, dobra, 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 no to... Słuchaj, ta... Łowimy. Oj. Pierwszy połów. O! Łowimy troszeczkę. Jest, dobra, pistolet. Dobra, no to gierał. I please, żeby była łódka. A, jest zielony exp. Jest łódka, dobra. Y, jakby kradnę wyłów broń, puszkę i rybę. A jeszcze puszki nie wyłowiłem. Ale już zostawiłem wędkę, chociaż w sumie. Wiecie co, jak jeszcze strefę... Ajajaj. O nie, o nie, trafił mnie. Dobra, ziomuś, giniesz. Giń! No ile? Giniesz. O nie, mało ci dało. Dobra, gościu, giń! No giń! Dobra, likwidujesz. O, pięknie, kolejny. Ej, nawet spoko idzie teraz. Dobra, zbieram wszystko. Yy, obandażowanie. Dobra, yy, płynę po wędkę i uciekam, bo strefa. Dobra, i... No wejdź tu, głupku, no. Odpalaj. O, tam mają helikopter. Ty! Helikopter im za zajebę.
<laughs> Komuś ukradłem helikopter. Uuu. Ale mnie strefa goni. Komuś ukradłem helikopter, o Boże. Ale jaja. Dobra, ziomusie. Nie macie szans, no chyba że mnie zestrzelicie, to zginę. Pod tym, no ale... Gdzie jest moja mini agencja? A, tu jest mini agencja, dobra, no, ale... Tak, to jest mini agencja, jakby ktoś się pytał. Tyle, że niestety tu jest strefa. Ale no gdybym się uparł, to bym jeszcze zdążył. A zobaczmy, jakie mamy zleconka. Złów rybę lecąc hoppą. Easy. Tylko że się muszę prze- przesiąść. Ziom! Złów rybę lecąc hoppą. Dobra, to jest easy. Oj! Złów rybę lecąc hoppą. Użyto łowiska. Dobra, easy. Dobra, tam był typo. sześćdziesiąty trzeci! Ty, ty, ty. O, jest! Jest! E, dobra, usuńmy ten. Bo nie wiem gdzie. Sam środek. To gdzieś... Chyba gdzie, gdzieś... Tu. Ajajaj. No gówniana mapa. Uciekam, typo. Eee, Ej, nie, nie udawało mi się nic zrobić. Klasy rzadkości każdej, no to chyba jeszcze na, na zielo, zielonym nie likwidowałem. Wiecie? Nawet dobrze mi idzie. Um, dobra, trafić nie umie typ. Typ trafić nie umie. Gdzie on? Skąd on? Ja bym go skosił tym.
Typ. Typie. No, to jest to, dobra. A ty tam jesteś, typie. Ja mam pompę. Spokojnie, spokojnie, tylko żeby teraz mój komputer nie powiedział lag. O panie, skoszę cię. Ko- gościu, nie masz szans. Dobra, wysiadam. Gościu, leżysz. Gościu, nie masz kewa. Gościu, leżysz. Ja przeładowywuję. Ty jesteś jakimś totalnym nubem, bo ja... Oj, oj, oj. Nie, no jak? A, miał epiką. Po cholerę zbliżałem się. On był na hita, no nie. O, panie, trzy. Ile pydy dostanę? Mało. Ślurp, co? Dobra, sprawdzimy zaraz ile, ile expa, ile wszystkiego, ile fałdolców. Ach! Kurde. Ajajaj. Ale dobrze mi poszło nawet. No. Um... Jest. Dobra. Cenna waluta. Jej. Bum, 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 bum. tysiąc pięćset fałdolców ekstra. Zum, zum. Więc, jak ja, więc jeśli kupię raz karnet bojowy, to chyba będzie mnie stać już na zawsze, żeby kupić. Tak sądzę. Inferno, baza główna. A, grają w ten. Ale dobra. W sumie to by było na tyle. Sprawdźmy sobie wszystkie zadanka. Jest. Co? Likwiduj. A. Dobra, gotowe. Dobra, gotowe. Wszystko gotowe. Co? Ile? Siedem na agencji. Sześć na jachcie. Dwie strony na agencję. Nie no dobra, ale to by było na tyle. A, y, mam z, ciągle pilne. Albo zrobiłem wszystkie boje Brutusa i on chce, żebym kupił karnet. Ale ja niestety nie kupię karnetu. Czemu on tak długo... Dobra, proszę wyjść. Ziomuś, ziomuś. Auć. To się robi tak. Tutaj kopci już. Trzeba zrobić tak, żeby wszystkie kopciły. A to jest chyba na czas. Dobra, kopci.
A nie, bo to musi być w kolejności. Dobra, to kopci. Teraz to powinno kopcić. Tak, to powinno kopcić. I teraz to. I tutaj powinien się skórek pojawić. Czy źle? Dobra, kopcisz, kopcisz, kopcisz i kopcisz. Nie. Dobra. Ludzie, to jest takie trudne. Dobra, jest. To jest to. Jest. Pojawia się. To jest easter egg. I nic więcej tutaj żadnych easter eggów nie ma. Ale nie widzę tutaj, żeby był na żółto, więc... To jest scam. On nie chce pilne. Dobra, ale też to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobało pół godziny. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!